Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Gnatos jest ze mną.
Avo Assassin.
I miód.
Ej, miałeś, Gnatos, powiedzieć, że jesteś miodem.
Wybacz.
No właśnie.
Zresztą whatever. Dzisiaj postanowiliśmy udać się do
Thousand Cuts.
Thousand Cuts, żeby popchnąć troszeczkę fabułę główną do przodu, ponieważ przynajmniej ja doszedłem do wniosku bez konsultacji wcześniejszej z
1000 cięć.
Żartujesz chyba, z bunkrem chcesz walczyć?
chłopakami. Tak.
A propos braku konsultacji.
Nie spoileruj! Z chłopakami jakoś niespecjalnie konsultowałem, aczkolwiek chciałbym popchnąć trochę fabułę do przodu, a questy, które mamy za sobą, są trochę na niski level, na przykład jak 15.
Tak do końca.
Także niektóre questy, chociażby czasowe, nie wiem, czy będziemy w sumie nagrywać. W sumie, no, dobra.
Jeżeli znajdziemy jakiś ciekawszy, to ewentualnie.
Znaczy generalnie możemy robić speedruny na tych questach.
O, Claptrap.
Claptrap was here. Tak. Dobra.
Ja wiem do czego to służyło. Zanim Claptrap zaczął się integrować z tym.
W ogóle spójrzcie sobie na Claptrapa z jedynki i Claptrapa tutaj.
On się zawsze...
Widać różnicę.
Niespecjalnie. Znaczy ten jest jakiś chyba nowszy, ale ja niespecjalnie pamiętam różnicę między jedynką, bo w jedynkę nie grałem jakieś dobre pół roku, więc...
Więc dobrze ją jeszcze wspominasz.
Więc dobrze jeszcze wspominam to raz, a dwa, że i dobrze nie pamiętam.
Więc dobrze wspominasz to, co nie pamiętasz. Ta wieżyczka zawsze mnie denerwowała.
Wololololol, 25 czaszka.
I dead.
Bullloader!
To jest buldożer, Awuś, nie myl.
To jest bullloader.
Jesteście pewni, że chcemy tu iść?
Damy radę!
My ass.
I zastanawiam się, czy do przodu nim jest bardziej bezpiecznie.
No! Co za... Pizdoklepka mi rozwalił jakiś...
Revive.
Dobra. Zmieniamy taktykę. Bo trochę zeszarżowaliśmy. Co wy na taktykę odwrót?
Box.
A propos decyzji Avo.
Jetloader. No właśnie. I teraz sobie wyobraź walkę z bunkrem tutaj.
Może... Fajnie tylko, że spoilerujesz, co będzie.
Już od dawna to robię, Abuś. Sugeruję oddać quest do Sanktuarium.
I wcale w questie nie pisze zniszcz bunkier. A walka równa się, a zniszczenie równa się walka. Proste.
No niekoniecznie. Zniszczenie można też rozumieć...
To twoje myślenie.
Zniszczenie można też rozumieć poprzez dewastację.
Dewastacja to jest też forma walki. Bo możesz na przykład komuś zdewastować twarz.
Czekajcie. Póki już jesteśmy w tej lokacji.
Wiecie co? Tak, to co zrobiliśmy było tak żałosne, że aż zacytuję słowa pana Torga.
To. Robić. Róbcie.
Vault Hunter is a coward.
Znajdź. Ale dlaczego, kurczę,
Trzeba podnieść ten magazyn. O, jest tu misji dodatkowo.
Pokazuje mi, że Gnatos nie ma tarczy. Co to jest?
ty tak głupio mioda często spoilerujesz co tego.
Nie mam.
Co będzie. I cytujesz osoby,
Nie wiem, może lubię.
Co tam, że większość oglądała już 20 let's play z tej gry?
których jeszcze nie znamy. No nieważne, nieważne, aczkolwiek sam fakt, cześć. Zostaliśmy nazwani Damas.
Psycho Beacon?
Psycho Beacon to ja stawiam Marauder Beacon. Okej, kto obstawia działko?
Nie, na normalu jeszcze się opłaca działko. Sorry.
Potem już się...
Tak, później wsiadasz do działko i jeszcze nie wsiadłeś dobrze i już wybucha.
Mech, to ja idę.
No właśnie.
Na początku jeszcze jest jak.
No i co, teraz musimy bronić.
Gdzie byście poszli? Przecież tam...
Tu.
A, tam musimy iść.
A.
A nie, moment, tu.
Mały szczegół, jeżeli Guliat straci hełm, jest wrogi dla nas.
Piernicze. To działko nie jest przydatne.
O fuck.
Gnatos, chcesz to iść na działko. Nie, i wcale nie traktuję cię jak rynek zbytu.
O, level.
Brawo.
Thanks. Might.
Coraz bliżej są i jest coraz bardziej efektowne.
Aha, przynajmniej oszczędzasz sobie nieco amunicji.
O.
I amunicja, oszczędność równa się oszczędność kasy.
Dokładnie.
A.
Równa się również...
Może w końcu będę miał na którejś postaci jakąś kasę.
Biznes to podstawa, panowie.
Bo tak dużo jej tu wydajesz, kurna.
To jest słaby quest. Patrzcie, co oni mają level, który mamy my. BM level. Patrzcie, ile HP tutaj leży.
Nie żeby coś, ale za nami się też trochę respi.
Mówię, coraz bliżej.
No, widzę, widzę.
No, wreszcie level.
Ding! Ding jest dobre.
Achievement.
Achievement get.
Achievement get jak zwykle ostatni. A, sobie dodam skill pointa.
Już myślałem, że to badass.
O, już się do przodu respią.
Chyba rapią.
Killing time. Gnatos, pożycz tą wieżyczkę.
Gorzej, jeżeli jest to badass.
It's useless.
O, badass.
Nie! Ty już ma to.
Sorry, Awo. Odpokutuję to.
Dobrze, wybaczam.
No problem. O, shit, badass dobrze. Dzięki, Gnatos.
Wszystko, każdy element dostaniesz ode mnie gratis.
Ja się nawet tak nie spieniłem za to, że zginąłem, tylko za to, że akurat straciłem mojego beserka.
A. To co dropnęło?
Co?
Snajperka, Gnatos. Też od Jacobsa.
Wiesz, że sfailowaliśmy quest?
Jakim cudem?
Explodery, podpowiedź.
Aha. Ja tego faila jeszcze nigdy nie tego questa nigdy nie sfailowałem. Snajperkę chyba sobie pożyczę.
Pytanie, robimy go jeszcze raz, czy zrobimy jakiś inny, a ten po nagraniu?
Ewentualnie zrobimy cięcie i jak skończymy go robić, pokażemy.
O, jestem za.
Class moda Gunzerkera, Team Magazine Size. A właśnie.
A.
Gnatos, prezent dla ciebie. Zapomniałem o nim. Bardzo.
A bo się przygląda, żeby patrzeć sobie cooldown ręce.
I nie, ja tego nie przerzuciłem.
Za chwilę wracamy.
Uczciwie było.
No. Jest pięknie.
Jest pięknie.
Do nagrania, albo. O, shotgun.
Znaczy najpiękniejsze jest to, że ja mogę wznowić nagranie w każdym dowolnym momencie i wy i tak nie będziecie wiedzieli, kiedy to zrobię.
Karabin kwasowy, albo tutaj.
To jest po części też chamską że sprawą.
Gdzie jesteś?
Nigdzie.
Tutaj. Tu jest ten karabin.
U, elitarny maruder.
Gdzie?
To jest kibel, sobie go otworzę i tam masny lodzę.
A. To jakieś gunwo w tym kiblu.
Pistoleciki.
Three Orange Thousand Cats. A.
Szczerze, tam, tutaj jest śmietnik, raz mi z niego dropnął loot midget. Ryzykujemy?
Otwórz.
Uff, na szczęście nie ma.
To jest właśnie ciekawość gry. Spokojnie idziesz, spokój i nagle...
Wow.
Bum.
Dobra.
Dobra, zanim te questy będziemy oddawać, to dzisiaj sobie po prostu zajmiemy znowuż rozwojem naszych postaci, ponieważ nie można wszystkiego zrobić tego. I jak widzicie, mam trochę co jakiś czas spadki klatek, dosłownie chwilowe. Wytłumaczę się tym, że jest to po prostu spowodowane... Co to jest?
Wszystkim.
O, to sobie zróbmy. Albo...
Wait.
Don't do it!
Wait, cardinal... To sobie zróbmy, bo to jest quest fajne.
A, lubię go, fajnie też.
Ale
Czekaj, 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 który to był?
tepam się. Wyłącz... Zaraz sobie to zrobisz. Raz, dwa, trzy.
No, już, już, już.
W sumie... Nie trudno moim widzom
Seriously?
ogarnąć.
Na tak niski level quest wziąłeś.
Wiesz co, nie patrzę na questa, znaczy na level questu w tym momencie nie patrzyłem, a patrzyłem na samo to, jak jest łatwy.
No dobra. A zgadnijcie, jaka broń mi się właśnie obraca.
To by się jeszcze obraca, czy obracała?
No, obraca się jeszcze. To jest conference call. Bez elementu.
Ammo sobie kupiłem.
Conference call.
W ogóle życie mi się regeneruje, mimo że mam...
O Boże, jaki... A.
Nie wiem, lubię tę lokację.
Ja też na nie narzekam. Tu jest skrzynka spoza mapy, poznajemy Tiny Tinę. Mordekaja.
A propos wyżej wymienionej, to ona to sobie jakąś grubą imprezę organizowała, nie?
Tak.
To by się przydał Gnatosa Claptrap ten. No te...
To ten?
Ta.
Cześć, Awo. Popatrz na mnie z dołu.
No, you're gonna be my new meat bicycle.
Jestem niski, to podchodzi pod rasizm.
Nie, ja po prostu jestem na najwyższym budynku.
To podchodzi pod rasizm wysokościowy i tak. A twój death trap jest w podłodze.
Tak, aż mi się kojarzy pewien komiks. Jest czarny sobie ludzik i mówi tak.
No i widzisz, na hita ich jadę.
Cieszę się z tego, że jestem czarny. I obok niego jest biały i mówi, cieszę się, że jestem biały. Czarny odpowiada, rasista.
To jest więcej warte. To chyba.
Nie wiem, skąd się właśnie utarło, że biali są lepsi.
To chyba było wtedy, kiedy zaczęły się zakładać te kolonie w Afryce. Brytyjskie.
Ja bym proponował zrobić, jak już jesteśmy w tej lokacji.
I wszyscy byli źli, że kontrolujemy, że w sumie nie my, ale że Brytyjczycy i Francuzi, tam główni kolonizatorzy kontrolują tą Afrykę i narzucają rządy. A jak tylko to się zniosło, to tam chaos zaszedł i praktycznie mało co tam jest obecnie. I wszystko upadło prawie, że.
No tak też...
No w niektórych miejscach jeszcze.
Znaczy nie, niewolnictwo dalej istnieje.
Ja sobie broń zmienię.
Tak, ale
Niewolnictwo jest dalej, ponieważ można nawet gdzieś sobie. Nie pamiętam, kto mi to mówił, cholera jasna, czy to było właśnie gdzieś w szkole, to kiedyś mi tam mówili, czy prywatnie, od kogoś tam słyszałem, ale że właśnie był taki wyjazd z rodziną, mój znajomy miał prawdopodobnie wyjazd z rodziną właśnie do jakichś tam krajów na południu kraju, znaczy na południu Europy i generalnie tam niedaleko jeszcze tych Arabów było trochę tego niewolnictwa tam. Czyli, znaczy, to jest tak zwane niewolnictwo przenośne, tak by the way tylko, i ponieważ osoby, które tam normalnie same zapisują się do pracy, ale są im zabierane paszporty, oni są w obiektach zamkniętych i one nie mogą po prostu wychodzić, bo nie mają jakichś tam uprawnień i tak dalej, i zastraszają ich i tak dalej, bo wiesz, prawo ludzkie mówi o tym, że kto ma te swoje możliwości robienia czegoś, co chce.
Nie możemy granat was leczy.
to ja szczerze zastanawiam się, jak zrobimy drugą część questu.
A to nie będzie trudne. Na 61 levelu to się robiło, to i teraz się nie będzie tego problemu.
Flash stick?
Owszem.
Indeed.
A.
No nie walczy z nimi, to strata czasu.
Idę po krampetsy.
A spoko. Ja idę po sera Reginalda.
To wyjdźcie po sera, po Princess Fluffy Butt, a ja sobie porozwalam trochę buzardów.
No problem.
To chyba uczciwe rozwiązanie.
Jestem ciekawy tylko po co jej części buzardów.
Żeby zrobić z tego filiżanki.
Cieszę się.
Bo jest zaradna, nie jak ty.
Wielkie dzięki.
<laughs> Dobre słowa.
Ale wiesz co, widzę większy problem.
Kurde.
Tu nie ma buzardów.
Genius. To, że oni są na farmie, chodźcie. Na farmie ich tam trochę było.
Mhm.
Kto mi tu goni? Warki, serio. Biegaj, co to jest?
Badass Goliath. Na mini.
Słyszę, że ktoś tam, coś tam kogoś tam jebie.
Ja też właśnie, co to za dźwięk, zastanawiam się.
Nie wiem, być może jakiś zbagowany dźwięk mili tej. Gage.
O nie, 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 nie. Nie przejedziesz mnie drugi raz, sukinsynu.
A, Poop Train.
Czyli właśnie poznaliście wroga AWO numer 1.
Poop Train, nie, to już w innym odcinku poznaliśmy. Poop Train, który chamsko tam konduktor Miedzisław wam wysyła.
Ale znowu. Jeszcze pamiętam słowa Awusia, kiedy zaczynał w to grać. W tej grze nie ma pociągów.
O, już jednego buzarda widzę.
Spierdalaj. Naprawdę byłem przekonany, że tam ich nie ma.
I że buzardy nie śpiewają.
Ej, to jest akurat prawda.
Ta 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 ta.
Przecież to są te Walkirie, jeżeli dobrze pamiętam tytuł.
Gdzie są buzardy?
Wszędzie tam, gdzie nas nie ma.
Tam jednego widziałem. Po prostu w ich stronę strzela.
Jedzie kolejny kutas.
Przy okazji farmimy Wemirofusa.
To nie na ten odcinek.
Nie, nie da się, nie da się. No, nie, normalu się nie da, to jest tylko na True Ultimate.
Ja idę sobie zrobić tutaj checkpointa.
Ja już zrobiłem.
A to osobno dla każdego.
Explosion! W sklepie, zobaczcie, ale szkoda, że na mało level.
Sound.
A, Gunwo.
Station.
Ale...
Nothing like explosion in your pocket.
Drabina.
Co jak co, ale my szukamy buzardów. Tak. Nie.
Tak, i adult podów.
No to wejdź na górę.
O, bardzo z Walkirii. No i po co mi ich właściwie bijemy, mogę wiedzieć?
Nie wiem, bo szukamy buzardów.
Indeed.
A, nie wiem, czy tu cięcie się by albo nie przydało.
Ta. O, udało się.
Who wants the first slice?
Udało się.
Ja tu bezkarnie robię rzecz.
Chodźcie.
Aha.
Wiecie?
Idziemy.
To chodź, czekam na ciebie, mioda.
No.
Chodź.
No ma tortur.
Najważniejsza rzecz, nie ucz Awusia, kiedy ma zacząć nagrywać. On sam wie.
No właśnie, chodź.
Ta.
Biegnie tam taki klocek kwadratowy. What?
S. <laughs>
Ta.
You are dead now.
Gnatos, nie widziałeś tego, prawda?
Słyszałem. To mi wystarczy. Nagrałeś?
Nie chcesz wiedzieć, jaki mam teraz kurwa wyraz twarzy.
Nagrałeś?
Tak.
Cieszę się.
Mnie pociąg jeszcze nigdy nie rozjechał, bo przecież ja tutaj zarządzam koleją.
Ale kurwa jak?
Najwyraźniej mam w swoim asortymencie półkonduktorów jakiegoś pijaka.
Nowe pociągi.
Jedzie tam Gunwo!
Jakiś Mordekaj się rozpił, bo mu ktoś piwo przywiózł.
Na przykład takie mechy jak my.
Tym bardziej dla... I mnie, my
Fajnie było, gdyby za questa od Moxie dostalibyśmy Rubiego Slagowego.
A nie,
By było miłe.
bo on ma kilka elementów, a.
Każdy może mieć.
Niech to się odda.
Oddajcie questa. Oddaj. Oddaj, bo ja już stoję przy flashsticku.
No, ma tą śmieszną maskę.
Proszę, kolejny punkt masz.
Bierzemy tego questa czy nie?
No bierz. Ups!
Miałeś farta, że jestem blisko.
Wiem, bo muszę najpierw tych wszystkich wybić. Ała.
Serio? Ja tu stoję.
A jednak niski level też szkodzi.
Ja tu stoję i biorę questa, jakbyście go przypadkowo zabili.
Dobrze.
No jakbyście potrzebowali pomocy, to dajcie znać.
A co jeżeli on by mnie przypadkowo zabił?
To masz problem.
Kocha, co więcej. A.
O, teraz można to robić. No.
O, Iridium.
Tam było... Właśnie, tam było, chciałem powiedzieć. Chodź. Ziemniaku.
A jeszcze tylko ile leveli? Jeszcze 8 leveli, zanim pokażę Awo ostatni skill z drzewka Mania, to po prostu ci kopara otworzy.
Ła!
Jestem ciekawy, czy mój skill też tak zrobi.
No stój!
No twój ostatni skill, nie pamiętam, jak działał. Pamiętam, jak działał z drzewka Order Chaos i Best Friends Forever.
O, nie mogę przeładować. Jeszcze 5 metrów.
Wreszcie.
Potem sobie zainwestuję skilla Light the Fuse, bo mam zwiększony explosive damage. Będę sobie fajnie zgarniał te. Zabiję eksplozjami.
Dobra. Tiny Tina.
Jak tam było, panowie? Dobrze się bawiliście?
Nie, i dostałem po dupie i to bardzo ostro.
Cieszę. A nie, to nie cieszymy się.
Po prostu generalnie, mimo że są mega, mega słabi, spuścili mi w pierdul. Nie wiem, czy mam się z tym czuć szczęśliwy, czy nie. Oczywiście Awo, myślnik, kobieta na zakupach.
O.
What?
Sajkosy.
Słyszeliście?
Tak, tak.
Mother humping. No co?
Miły jest ten granat, naprawdę.
Gdzie te dwa ciulasy moje poszły?
O. Pijemy się grzecznie.
Grzecznie.
Indeed. Ha, ha, ha. No ma to.
Przez chwilę miałem wrażenie, że to moje dźwięki.
Nothing personal. Angry Midget. Angry Midget.
Ech. Ta, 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 ta.
A Wuś, pamiętasz jak się ciebie pytałem, które drzewko rozwijać po skończeniu drzewka Mania?
Breka, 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 breka.
Mhm.
Mówiłeś, żebym wziął Hellborn, tu się mylisz, wezmę Bloodlust.
Dobry wybór.
Ma więcej bonusów do melee. I przedłuża czas trwania Rage'a, tak więc miłe.
Para, pa, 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 pam.
Widzę, że już na spawn wbijacie ich.
No pewnie. Wystripujemy.
Zaraz wbijemy jeszcze do ich spawnu.
Misiaczków. No. A to ty, a później poznałem cię, tak się wtapiałeś po tych nomadów.
I midgetów.
Badass na radę. Midgetów.
Nie wiem czemu, ale czuję, jakby ta woda była mi do pasa minimum.
Ja ci powiem, że jest ci do pach. Prawie.
Ej, explosion.
O, a propos, twoi koledzy.
To już miody.
To.
No, <laughs> co się stanie, jeżeli albo się połączy z miodą?
Ja się z takimi szemranymi kolegami nie zadaję.
Nie, spytaj się, co by się stało, gdybyś się połączył z pewnym naszym kolegą z długimi włosami i niedawno ściął.
Przepraszam, to jest twój kolega, ja go osobiście nie lubię.
Mam nadzieję, że ten odcinek obejrzy, bo to komplement pierwsza klasa.
Nie sądzę, on jest takim gburem.
Nie, to jest...
O, Badass Goliath. Miło mi. Bardzo miło.
O, again.
O.
Karabin dropnął. O. Howdy, partner. Dzięki za
Jestem, śmieję, z powrotem.
pistolet dostaliśmy.
Jestem śmy z powrotem.
Tak, nie czepię się mojego mówienia, ale jak się...
Brzydki. Ej, zdropujcie swoje pistolety, tak w porównaniu po prostu wyglądem.
Jak rodzice są źli, to się wpierdalają do pokoju. Znaczy źli w sensie nie...
Mój wygląda tak.
Źli w sensie niedobrzy.
Pistolet.
Gówno.
A mój został ładniejszy.
Rany. Raz, dwa. Pistolet, tak?
No, ten od Tiny Tiny.
To se weź.
Ja to ma fajne. Ale tak nie potrzebuję.
Mioda, masz 3 sekundy, żeby podłączyć słuchawki.
Ja mam słuchawki, co ty chcesz?
Znowu słyszałem sam siebie.
To masz problem.
<laughs> Może ci przebijają twoje własne słuchawki.
Tak, kurwa, na pewno, na pewno.
No, quite possible, quite possible.
Czekajcie, cięcie, zobaczę, ile jest minut.
Zobaczę, jak to strzela.
Okej, więc to by było na tyle, ja się z wami żegnam. Tak, Mioda już teraz kończę, jest 23 minutki. A ja sądzę, że jest to dobry moment, żeby skończyć, ponieważ łatwiej mi będzie wrzucić ten odcinek.
Więc to by było na wszystko. Był tutaj Gnatos.
To by było na wszystko. Polszczyzna Gnatosa. Cześć, cześć.
I mioda, zapomniałeś się o mnie.
A fakt, papa.